Cześć, witōm wŏs bardzo serdecznie. Dziś zaprŏszōm na ciastka, byda piek ciastka z marmeladōm. To robiymy ciasteczka, tu już mōm mōnka narychtowanõ, wciepuja jōm do miski. Terŏz wiōrki kokosu na drobno posiekane już. I terŏz proszek do pieczenia i cukier waniliowy. Cały ôpis ôstawiōm wōm pod filmikiym. I terŏz to fajnie ino wymieszōmy. To już mōm wymieszane, terŏz biera i ôdkłŏdōm to na bok. Terŏz biera i se wymieszōm. Tu dŏwōm masło i cukier puder. I byda to mieszoł 7 minut. Jŏ se to wyrobia w Thermomixie, wy se wyrōbcie w robocie kuchynnym abo w jakim mikserze. Dobra, to już mōm wyrobiōne 7 minut, terŏz dodŏwōm jajko jedno i byda to mieszoł zaś 3 minuty. Terŏz se wciepuja to, coch wymieszoł wszystko, sam rajn, i byda to jeszcze rŏz mieszoł do jednolitej masy. Se to wymieszejcie. I potym ôstawiōm do lodōwki na godzina. Tak to wyglōndŏ. Ô, zrōbcie se kulka z tego, folia spożywczŏ i do lodōwki na godzina. Terŏz mōnka na stōł, dziela ta moja kulka na trzi czynści i se to fajnie ôzwałkować. Ino to wōm sie bydzie kleiło leko do tego wałka, ale sie tym niy martwić. Tak, i bierymy terŏz, wykrowōmy take kōłka. Zarŏz se dwa zrobia. I w tym jednym biera kieliszek i na środku wykrowōm jeszcze jedna dziura. I już żech se sam porobiōł pora ciastek. Terŏz wkłŏdōm je do piekarnika na 160 stopni na 15 minut, a reszta tego ciasta trzimia cały czas w lodōwce, jak w miyndzyczasie robia te ciasteczka. I tak wyglōndajōm moje ciastka po 15 minutach w piekarniku. Tak, i moje ciasteczka już ôchłodły, terŏz biera dżym. Dżym mōm malinowy. Fajnie se tu dōm. Terŏz ôsmarować. I terŏz przikrywōmy. I tak wyglōndŏ ciasteczko. Ôdkłŏdōmy na talyrz i fajnie leko cukrym pudrym posypać. Jŏ wōm życza smacznego, zdrowych, wesołych świąt, szczęśliwego nowego roku i zaprŏszōm wŏs na nowe filmiki w nowym roku 2024. Pozdrŏwiōm wŏs, do siego roku, trzimejcie sie.